Chyba każdy, nawet początkujący programista, wie, czym jest REST A P I, a jeżeli jeszcze o tym nie słyszał, to na pewno budował A P I dla protokołu H T T P. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat czegoś, co nazywa się HATEOAS, czyli Hypermedia as the Engine of Application State, i czego stosowanie naprawdę zamienia nasz interfejs do komunikacji po H T T P w RESTful A P I. Jednak zanim przejdziemy do właściwej treści filmu, to chciałbym, abyśmy wszyscy zaczęli lekturę na tym samym poziomie. Przed chwilą użyłem określenia A P I, czyli Application Programming Interface, co po przełożeniu na język polski daje nam interfejs programowania aplikacji. Jeżeli chcemy skomunikować ze sobą dwie aplikacje, systemy czy moduły, to muszą one udostępnić możliwość pobierania zasobów oraz sterowania swoim stanem. Taki mechanizm nazywamy interfejsem do komunikacji, czyli A P I. Może on zostać zaimplementowany na wysokim poziomie systemu i być dedykowany na przykład dla protokołu H T T P, brokera eventów czy jeszcze innych kanałów komunikacyjnych. REST A P I, czyli Representational State Transfer A P I, jest to standard budowy interfejsów komunikacyjnych po protokole H T T P. Ten styl architektoniczny zakłada, że nasze A P I będzie zbudowane zgodnie z sześcioma regułami działania. Jeśli stworzymy nasze A P I dla H T T P zgodnie z wytycznymi RESTA, to nasz interfejs będziemy mogli określić mianem RESTful. A wspomniane zasady budowy to klient-serwer, czyli podział aplikacji na stronę kliencką frontend oraz serwerową backend. Chodzi tutaj o podział obowiązków wywoływania żądań i ich niskopoziomowej obsługi na dwie instancje. Klient wysyła żądanie, a serwer je odpowiednio obsługuje. Bezstanowość to zasada, która mówi nam, że część serwerowa powinna być w pełni niezależna od strony klienckiej. Każde zapytanie wysłane z frontendu powinno zawierać komplet informacji niezbędnych do zakończenia żądania przez backend. Na przykład nie powinniśmy zapisywać danych pomocniczych w sesji po stronie serwera. Pamięć podręczna klienta, czyli bardziej zalecenie aniżeli reguła, mówiące nam o tym, że powinniśmy cache'ować dane po stronie frontendu, aby ograniczyć czas ładowania. Odpowiedź backendu każdorazowo powinna zawierać informację, czy może zostać zapisana w pamięci podręcznej klienta. Warstwowość to reguła, która każe zakładać, że klient nie może być pewien, że rozmawia bezpośrednio z serwerem. Zapewnia to możliwość wprowadzenia różnych mechanizmów, które służyć będą jako pośrednicy, na przykład do zwiększenia wydajności czy poprawy skalowalności, w tym przypadku load balancery.
Kod na żądanie, czyli możliwość uruchamiania otrzymanej z backendu odpowiedzi, która jest na przykład kodem napisanym przykładowo w języku JavaScript. Spójny interfejs, nasza ostatnia zasada REST, która będzie dziś dla nas tą najważniejszą. Mówi ona o tym, że zasoby muszą być dostępne przy pomocy określonego adresu U R I, wywołanego odpowiednią metodą H T T P, a odpowiedź zawiera odnośniki do innych akcji lub powiązanych zasobów. Budowa spójnego interfejsu odbywa się na podstawie odrębnych zasad, na przykład stosowanie metody put przy aktualizacji zasobu, kod czterysta cztery, gdy zasób nie został znaleziony i inne tego typu reguły. Istnieje pewna miara mówiąca nam o tym, na ile nasze A P I jest RESTful. Nazywa się ona modelem dojrzałości Richardsona, w skrócie R M M, Richardson Maturity Level, i składa się z czterech poziomów, numerowanych, uwaga, od zera do trzech. Poziom zero, czyli o REST nie ma tutaj jeszcze nawet mowy. Poziom określony mianem bagna. Zaliczamy do niego na przykład komunikację po protokole SOAP. Do komunikacji używane są na przykład tylko metody GET oraz POST, a status odpowiedzi to zawsze dwieście. Z kolei U R I manipulacyjne wygląda na przykład tak, jak jest to pokazane na planszy, nie wspominając już o standaryzacji struktury odpowiedzi. Poziom jeden, nadal mamy bagno, ale już nie takie wielkie i gęste. Nasze A P I definiuje bowiem zasób bądź operację, a adresy U R I są do tego dostosowane. Wciąż jednak wykorzystujemy tylko dwie metody, get i post, nie posiadamy standaryzacji odpowiedzi. Przykładowy endpoint na tym poziomie może wyglądać tak, jak zostało to pokazane na planszy. Poziom dwa jest dobrze, ale nie idealnie i tak wygląda większość w cudzysłowie restów. Wprowadzamy semantykę komunikację za pomocą innych metod H T T P, na przykład delete, put czy patch, a także dostosowujemy kody odpowiedzi adekwatne do metody zapytania. Przykładowy call do A P I na tym poziomie wygląda tak jak na planszy, a także mamy całkowitą standaryzację response code'ów. Poziom trzeci. Możemy powiedzieć, że nasze A P I jest RESTful. Na tym poziomie wymagane jest, aby aplikacja implementowała HATEOAS-a. Wielu programistów pomija ten poziom, ponieważ jego wprowadzenie wiąże się ze znacznym skomplikowaniem developmentu i utrzymania interfejsu. Warto pamiętać, że pomijając implementację HATEOAS-a, o której zaraz zresztą powiem, godzimy się z faktem, że nasze A P I nie jest RESTful.
Dobra, doczekałeś się, drogi widzu. HATEOAS jest to podejście standaryzujące sposób, w jaki klienty muszą poruszać się po naszym A P I. W każdej odpowiedzi od serwera powinny zostać zawarte odnośniki do powiązanych zasobów, a także operacji. Upraszczając to jeszcze bardziej, w zwrotce umieszczamy linki do owych miejsc po stronie serwerowej. Ułatwia to stronie klienckiej generowanie chociażby przycisków do zarządzania zasobem, na przykład automatyczne generowanie buttona usuń, jeśli w linkach znajduje się odnośnik do tej operacji. Dodatkowo zmniejszymy na pewno rozmiar dokumentacji naszego A P I. Jak się pewnie domyślasz, w celu uniknięcia wymyślania koła na nowo, za każdym razem, kiedy chcemy zaimplementować ten mechanizm, powstała również standaryzacja sposobu budowania HATEOAS-a, a nazywa się ona HAL. HAL, czyli język znaczników hipertekstu aplikacji. Został zaproponowany jako standard budowania hypermediów HATEOAS-a w odpowiedziach serwera. Zakłada on posiadanie dwóch głównych pól w każdej zwrotce backendu: links oraz embedded. W sekcji links znajdują się odnośniki do powiązanych zasobów oraz operacji, zaś w embedded możemy umieścić obiekty wchodzące w relacje z zasobem nadrzędnym. A P I jest to interfejs komunikacyjny aplikacji, który może zostać zbudowany na dowolnym kanale komunikacyjnym, na przykład porcie H T T P czy U D P. REST A P I to standard budowy A P I po protokole H T T P. Aby budować prawdziwe interfejsy RESTful, należy wdrażać HATEOAS, czyli trzeci poziom R M M. HAL to standaryzacja w sposobie budowania odpowiedzi typu